Hej widzowie, ja jestem Nieznany Droid, dzisiaj jest ze mną arbvanix.
Siema, siema.
I dzisiaj będziemy grali brońmi tylko z tego sezonu. Tak, gdzie...
No, gdzie lecimy?
<laughs> Lecimy, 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 gdzie by tu polecieć, możemy tutaj, tam gdzie planowaliśmy.
Okej.
Dobra.
Musimy się skupić bardzo na lądowaniu, bo jednak musimy dostać pierwszy parę, jakby to powiedzieć, broni, żeby móc wybrać tą, którą możemy strzelać.
Tak. Dobra, o... Tego nie mogę użyć, to mogę użyć. Pistolet z tłumikiem.
No, to już
Pistolet z tłumikiem mogę też użyć. Co z tego, że mi dwa razy wydropiło go, co to jest? Bojowy pistolet maszynowy. Nie mogę. Granat uderzeniowy mogę, bo to nie jest broń, widzowie. Karabin szturmowy z podwójnym magazynkiem.
o, ja już dead.
Tego mogę używać, no to słabo. Tamtej pompy nie mogłeś użyć, niestety.
Wiem, dlatego niestety go nie zabiłem. Ale w sumie ciekawa perspektywa, bo pewni gracze mają naprawdę już dość duże doświadczenie i czasami dobrze grają. I teraz na przykład mogą sobie zobaczyć, jak wygląda granie, jak ktoś na przykład się wywali, jak trzeba mieć taktyczną zagrywkę po prostu, jak trzeba się skupić, jak trzeba to po prostu dobrze zagrać, żeby po prostu móc jeszcze coś z tego no po prostu osiągnąć, no w sensie wyjść jakoś, wygrać, coś, kogoś pokonać jakoś taktycznie. I tędy wtedy jakby to powiedzieć, szukać jakiejś dobrej zagrywki i potem spróbować jakoś przejść, odrodzić. No to to jest na pewno ciekawe do po prostu zobaczenia, jak to w takich małych dywizjach się dzieje.
No.
Szczęście potek nam nie zabraniają w tym challenge'u, bo to byłaby już jakaś po prostu nieosiągalna misja.
No nie, no akurat tak to nie. Dobra. Szybki sprincik, widzowie. Taktyczna obiegówa. To mogę wziąć.
O, to chyba też jest tego.
Bot. O, dziękuję. Przy okazji jakąś misję wykonuję. A, niemiły, że co, że za słaby jestem? Według tego bota jestem za słaby, żeby móc z nim rozmawiać. Typ.
Boom!
Pięknie.
Teraz tylko jest taki problem.
Właśnie ta mnie pokonała.
Kurde.
O!
Jeszcze, no ale chłop miał DMR. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jak się challenge nie uda, to trzeba będzie jakieś wyzwanie inne wykonywać. Czy tam karę, jak to się mówi.
Z tym nie będzie problemu, ale honor.
O nie, to najbardziej ucierpi. I tu jest tyle typów, że podejrzewam, że takie ojoj, mam broń z innego sezonu, mam typa na sobie, mam trzech typów na sobie. O.
Lecę.
Chyba muszę kampić.
Kamp, bo ja muszę zebrać sobie, o ja, o!
Ile tu jest typów? Co tu się dzieje? Widzowie, nigdy mi tak to nie chodziło. Dobra, mam jakąś broń, ale taką no... Nie! Na typów mnie wywaliłeś.
Sorry. Będziesz miał typa od tyłu.
Wiem. Bambol.
Zabiłem. Czekaj, muszę sobie coś wziąć z tego sezonu. Co jest tutaj z tego sezonu? To jest chyba z tego sezonu. To muszę wywalić i lecę cię.
Lecz, lecz. Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
O, leczę. Leczę.
Nie ruszaj się.
12 ammo. Może dam radę coś uszczelić.
Jest tam bot, jak coś.
Czekaj, dam ci aptekę.
No, leczenia możemy używać, no bo widzowie to nie było żadnego nowego leczenia w tym sezonie. Ty go tam rozwal, uważaj na plecy, dwóch idzie w twoją stronę, ja się uleczę i już ci pomagam. Mam tylko jedną
Nie, tutaj boty biegają cały czas. Znaczy wiadomo,
nowa broń. Widzę bota. Z bota może wydropić ten.
jakaś brońka.
Tak, wydropiła, ale nie to chcę. Teczka się może przydać, wezmę teczkę.
Mogę ci rzucić jedną potkę dużą. Bo mam 3, teraz 2.
A rzuć mi biga, dzięki. Zobaczymy, co tam jest za chwilę. Widzowie, wykierowane trochę takie. Aha, tylko zapomniałem powiedzieć. Ja muszę mieć jednego fraga, bo ja robię jednocześnie misję. Wycofaj!
Musimy tamto działko zniszczyć, no to GG, ktoś aktywował. Musimy stąd uciekać, bo ktoś aktywował jakby boty. Dobra, dobra, dobra. Chyba że tam nie... Idziemy czy nie idziemy? W sumie.
Możemy spójść, bo w sumie i tak jak wiesz. Może coś tutaj będzie ciekawego. Nie wiem, nigdy tutaj jeszcze nie byłem. Otwierać tego sejfu.
To nie jest safe tu akurat, to jest normalny budyneczek i są tu bociki. Kamera. Jestem namierzony.
Dobra.
Jest pompa, wezmę pompę, zawracam. Są tu też typy. To był typ czy bot? Nie wiem. Dobra, wziąłem ammo, sorry.
Nie wiem. Tu mam typa! Normalnego.
Akurat się zbudowałeś.
Tu, nie, on też jest w lewo.
Aha, dlatego nie mogłem się zedytować.
O, jak mało brakło.
No tak, miał mityka.
Znaczy ja dolecę na pewno i będę niestety trochę wyżej, trochę spóźniony, ale myślę, że jeżeli zdobędę broń, to jakoś sobie poradzę. Przede wszystkim zdobyć broń. O,
No, to jest coś, co mi się właśnie prawie udało. Mam leczenie.
a, coś...
Karabin szturmowy, mam broń pierwszą.
O, pompa. Od razu pompa praktycznie, którą mogę grać, więc fajnie.
No to takie GG zwykierowane już mamy. Widzowie, to już jest wygrana runda.
Szczególnie początek będzie już wreszcie możliwy. O, chyba widzę już PM-a nawet takiego, którego mogę użyć.
A ja mam już typka na sobie.
A nie, tego nie mogę użyć. To jest kombat. Pomagać?
Jezy, co jest? Takim botem byłem, ale chłop się leczy ciągle. Bo tu są źródła leczące i chłop się leczył. Powaliłem go jak coś, powaliłem.
Mhm.
Masz tam typka?
Tak, mam typka. Dwóch typków już leżą. Dostarczyłem im
Dobra, możemy przejąć zrzut, może akurat brońki wylecą fajne.
lobby.
Dobra, dobra, i co dostaniemy z strefy, czy co to tam jest? Karabin szturmowy Devastator, to mogę użyć. I bojowy pistolet, bojowy pistolet, nie ma nic. Ale mamy podświetlone skrzynki, więc jak znajdziesz jakąś pompę, możesz powiedzieć.
No właśnie, pompy to tylko dla siebie i to zielonym.
A wyrzuciłeś szarą?
Jaką szarą?
No bo miałeś przedtem jakąś inną pompę. Czy nie?
Znaczy miałem akurat taką zabronioną, ale jakby to powiedzieć, wyrzuciłem ją i teraz stosuję tą dobrą. Wcześniej i tak gościa pokonałem bronią szarą, szarym tym takim na daleko. Nie wiem, to jakby powiedzieć, już ci to powiem. Szturmowy z podwójnym magazynkiem.
Dobra, dobra. Mi by się pompa przydała jakaś.
Tym właściwym. Czekaj, to jest gdzieś może trzeba się przejść trochę, bo inaczej to wiesz.
Dobra, dodatkowe wyzwanko zróbmy.
Znajdziemy.
Zlikwiduj wrogiego gracza. Poważna analiza jest przeprowadzana. Chłop w tym momencie nie wie, co zrobić, aż przestał się odzywać.
Zastanawiam się trochę, czy ma, jakby to powiedzieć, sens branie tego czegoś, tego tarana rakietowego.
Nie wiem, jak chcesz. Umysłowy lag w tym momencie właśnie został zakończony, tak samo jak został zlikwidowany nasz cel. Masz tam?
Dawaj, dawaj, dawaj. Tak, tak, tak.
Lecę, lecę, lecę.
On ma biało, więc warto byłoby go podjechać.
Walter White, Walter White.
Gdzieś tutaj będzie. Dobra, jeden leży. Teraz bym się spodziewał gdzieś od chaty. A wiesz co, nie dobijaj go. Może przyjdzie.
Nie, bo on do wody idzie.
Jego kolega.
Jego kolega jest najprawdopodobniej w strefie, bo on szedł w strefę.
A. O, idzie. Idzie coś, idzie coś.
Walter White, Walter White.
Kurczę, nie mogę sobie w niego trafić. Dobrze.
Gdzie on jest? Takie wdwy. Wygly. Widzę, tam coś pływa.
No, płynie. Tylko wiesz co? Idźmy do strefy trochę, bo wiesz, tutaj sobie popykamy trochę w niego, ale ostatecznie wiesz,
No a w międzyczasie strefa się ruszy, no ta. No i strefka podbita, no niestety widzowie, co ja dużo mogę powiedzieć. Aż się muszę...
takim autem. Typek!
Where? When?
Skillofika. A, dobra. Wezmę ammo do pompy, bo w sumie to mam mało.
No tam. Weź sobie, weź sobie. Ja teraz patrzę, czy gdzieś nie ma swojego przyjaciela. On został powalony.
Tamtą stronę gdzieś.
Pewnie ta. Ale będzie chciał się pewnie wrócić, co nie? O, jest! Jest gdzieś tam. Chciałem, mignął mi. Czy to może być inny, co nie? O, w krzaku będzie. Nie, tu jest!
Czy ja koło niego spadłem?
Tak. Dobra, leży.
<laughs> No, to jest super.
Poradzi.
Ja sobie spadłem koło niego, nic mu nie strzeliłem, ty go zabiłeś i ja go jeszcze lutuję. To jest super.
Znaczy, wiesz co, no trochę widać było po nim, że taki jest trochę nieogarnięty w tym, co robi, no i trzeba było go zastrzelić, no.
No tak, chłop w robocie nieogarnięty.
No dokładnie. Wiesz co, no. Trzeba było mu pokazać, gdzie jest, wiesz, potęga youtubera.
No. Ja trochę też nieogarnięty jestem, bo zbyt wcześnie te Battle Royale gramy chyba. Znaczy dobrze jest, dobrze jest, tylko po prostu tak...
Nie.
Tam jest! Tam jest, tam jest.
O ja ci, sorry, wziąłem ci killa. Strzeliłem tylko w niego raz celnie.
Nie, jakby spoko, spoko. Ty raz w niego trafiłeś i go zabiłeś.
No znaczy raz albo dwa razy, ale chyba raz. Będę uczciwy i powiem, że chyba raz.
A on gdzieś na ziemię skoczył i chyba dednął, bo go tu nie widzę.
A wiesz co możliwe? Chyba mi przyjęło killa. Więc może faktycznie.
A rybkę sobie zjem, nie pogardzę rybką.
Człowiek!
Norway. Robię mu plecy.
Pięknie.
Mamy to. Lecimy.
Uuu, snajpereczka.
Ktoś się wysypał z górki. Z drzewa, przepraszam. Z tego drzewa.
Powiedz mi, miałbyś...
Długie mam chyba. Jaki sejwik!
To do emeczki, w sensie? Karabinku. A, w sensie, no, to do karabinku, w sensie, co ja mówię. Bo długie to faktycznie snajpereczka ma.
Cele odcinka.
No to super.
Cele odcinka. Zlikwidować cel. Zlikwidowaliśmy. Zrobić jedno zadanie. Właśnie zrobiliśmy. I teraz wygrać. A jednocześnie...
A, to jeszcze.
No to jest takie zadanie na szybko wymyślone, ale w sumie wszystkie wyzwania zrobiliśmy, które mieliśmy zrobić, bo gramy brońmi z tego sezonu.
Jest to na północy, dokładniej północy jest gościu.
Dewastator, dobra.
I to nie jeden, bo się strzelają. Możesz przyspieszyć grind. Oj!
Tak, tylko że ja myślę, żeby tak po prostu taktycznie podejść.
Cichaczem, rozumiem.
Kurczę, dokładnie, dokładnie. Żeby po prostu snajperkować.
Tak na trzeciego, od tyłu, od pleców.
I pięknie.
Ja.
Ze snajpereczki cichej, ciach, w główkę. Się leczył. Był bez teamu, więc fajnie.
Ammo do pompy ja wezmę jak mogę, bo zwykle mam tak dużo ammo do pompy, a pierwszy raz tak mało mam.
No dobrze, dobrze.
Nie, nie wiem. Pierwszy raz mam mniej niż 100 ammo do pompy i to jest właśnie rozczarowujące trochę. Możemy przejść tutaj z jednego powodu, bo mogę skrzynkę otworzyć, a nie chcę iść sam, bo nie chcę zginąć jak jakaś waliza.
Oczywiście. Oczywiście.
Teraz jakbyś, nie wiem, widział chromoskrzynki. O, tu są. Nic nie weźmiemy stąd. Tam się strzelają i jednocześnie tyrolkę słyszałem. Nie wiem, lecimy tam na nich?
Możemy, ale powiedz mi, ale ta snajperka z tłumikiem to jest do użytku w tym sezonie.
Snajperka z tłumikiem, nie jestem pewien. Wiesz co? Ja bym nie brał. Żeby widzowie nas nie zjedli, to ja bym nie brał. Bo może jest z tego sezonu, ale ja po prostu pewności nie mam akurat. Tam jest, tam jest, daleko.
Tam jest. Tak. A z góry do nas też.
Jaką...
Z góry też chyba. Ja bym się wycofał, bo ładują ładną się ten.
Wycofajmy, wycofajmy.
Aha, wypiję tylko potkę, żeby na pewno mieć jakiś tam HP.
Tam, dawaj, do chaty starego.
Mhm. Bo ja nie jestem, wiesz.
No nie możemy zginąć, no wiem, wiem, ale jakby ich tam dwóch było, jeden trafił w ciebie, drugi we mnie, to jest właśnie to. Przygotuj się, ktoś tu może być. Mogę też postawić gdzieś walizę, jak chcesz. To będzie nasza wieżyczka obronna.
Mhm.
Tylko
Będzie dobry pomysł, no, no, no.
potem muszę ją zebrać, więc wiesz co, może na daszek. Typy będą szły do strefy stąd, więc ja postawię ją tutaj na dachu. I ona będzie strzelała do typów, a my możemy tutaj sobie taki nasz zrobić.
Okej, dobry pomysł.
Możesz tu do mnie podejść. Na górę.
Okej. Tak.
My się tu w daszku...
Aha, dobra, to sobie tutaj wypiję. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
<laughs> My się tutaj w daszku schowamy, waliza będzie nas broniła. To się rzadko zdarza, żeby waliza broniła akurat.
<gasps>
Co?
No way, no way, tutaj. Ale bo strefa idzie, to nie.
Ale strefa. Ale kampa genialna, trzeba po prostu ją wykorzystać chyba.
Nie. To jest 10 na 10. Przecież tego jeszcze nikt na YouTubie chyba nie zrobił.
No bądź...
Jak będzie jakiś chowanego na mapie normalnej takiej, to można tam się schować. Do widzowie.
Oczywiście. To jest świetny pomysł, bo powiem ci tak, że naprawdę to wygląda kozacko. W sensie każdy <laughs> szanujący się dobry kamper wie o tym, że to jest świetne miejsce. Wie? Chyba, że coś znajdę.
To nie bardzo dobrze. Ja mam splesze, to pójdę do ciebie, ci rzucę. I mamy od razu free sprinta.
O! Tak, dokładnie, więc może coś tam się uda.
Tylko weź nie dednij, jak masz dednąć, to ja ci coś rzucić wolę.
Jeszcze. Wiesz co? Tu jest typ od razu, więc ja sobie dopłynę. Tu jest typ od razu płynie, tu, tu. I tam. I tam dwóch. Tu masz. Pięknie.
Zabiłem i ginę, ginę. Nie ginę, uleczyłem się. On był solo.
Weźmiesz moją kartę? Albo nie, spróbuj sam.
Podpłyń tu, podpłyń tu.
Spróbuj sam.
Podpłyń tu.
Nie, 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 bo ja już umarłem. Ja już umarłem, ale też chyba nie mieliśmy możliwości mi uleczenia. No, nie mieliśmy już. Spróbuj sobie sam już to ugrać.
Aj. Nie zdążyłem apteczki wziąć.
A, nic nie stało.
Dobra, ale wszystko jest uznane według mnie, więc kończymy ten odcinek.
Dobra runda i tak.
Ja uznaję challenge według mnie za uznany. Możecie w komentarzach napisać, jak wy uznajecie. I do usłyszenia w następnym odcinku.
Czy uznajecie? Dokładnie. Dziękujemy bardzo. Siema.